Witajcie, moje drogie skorpiony, na kanale Ruzi Ruxn. Ciepło, serdecznie witam wszystkich, którzy chcą posłuchać swojego horoskopu. Moi drodzy, ważny dla Was czas. W końcu skorpiony, niektóre już weszły w okres pourodzinowy, ten korzystny dla Was w końcu czas. Z piękną energią, brawo, szóstki ognia. Mam tutaj znakomity czas osiągnięć sukcesów. Mój drogi skorpionie, masz teraz dobry czas. Ludzie w pracy i wokół ciebie myślą coraz lepiej o tobie. Tutaj twoja renoma wzrosła i ty bardzo ciężko pracowałeś na swój sukces. Możesz teraz spodziewać się publicznego uznania czy jakiejś zasługi i nie ominie cię wszelaka nagroda za te osiągnięcia, które dokonałeś. Brawo. I moi drodzy, ogólnie ta karta mówi, że dobre wieści już są w drodze. Oczywiście może to być awans, może to być oferta pracy, a nawet może to być czucie się dobrze samym ze sobą. I wy macie po prostu już sprzyjający czas, sprzyjający los. O tym właśnie mówi szóstka ognia. Ta karta mówi o zwycięstwie. Fajnie, teraz rozkoszujcie się po prostu tym triumfem. Ta karta też symbolizuje indywidualne zwycięstwo. Po prostu zrealizowaliście swoje twórcze cele w pracy, czy w sztuce, czy w nauce. I triumf jest zapłatą za całe to ryzyko i tą pracę, którą wcześniej podjęliście. Macie też akceptację społeczną, możecie pracować w zespole, czy jest wygrana w sądzie, spełnienie nadziei i spełnienie marzeń. Może faktycznie dla niektórych z Was było coś, co napawało Was jakimś ogromnym smutkiem, albo wydarzyła się jakaś sytuacja, jakieś nieporozumienie, czy byliście samotni, czy coś bolesnego odkryliście, ale kochani, to już jest to za Wami. Daliście sobie czas na uleczenie i wspaniale postanowiliście pójść naprzód. Zobaczcie, 10, koło fortuny, więc wspaniała po prostu energia, nie powiem. Nadszedł czas w końcu zmian. I Wy widzicie, że macie teraz szczęśliwy traf, tak? Zrównoważoną karmę. Być może niektóre skorpiony zamknęły jakąś karmę. Zawirowania były, odeszły. Teraz jest już, idziecie w kierunku nowego przeznaczenia.
Ponieważ anioły zesłały Wam tą kartę z powodu pozytywnych zmian mających miejsce w Twoim życiu, więc nadchodzą zmiany. Ale to jest bardzo dobra karta. No tak, karta szczęścia, karta przeznaczenia. Symbolizuje nieubłagalną kolejność pewnych zdarzeń, czy akcji, czy reakcji. I natomiast karta może również symbolizować poczucie bezsilności wobec przeznaczenia. Mówi o zmienności ludzkiego losu. I na wszystko następuje odpowiedni czas. Więc musicie pamiętać o tym, że życie zawsze będzie przynosiło nowe okazje i wyzwania, aż do tego momentu, kiedy w końcu doświadczycie poczucie spełnienia. Ja lubię tą kartę. W pozytywnym aspekcie symbolizuje jakiś los, fortunę, nowe życie, nowy początek, nowy etap, nowe szczęście. Więc, moi drodzy, świadomie wprowadzajcie zmiany do swojego życia, kierując się ich cyklicznością. Mieliście dobry czas razem ze swoimi albo przyjaciółmi ostatnio, albo ludźmi myślącymi podobnie jak wy. Może też byliście tacy zdyscyplinowani właśnie w pracy. W każdym bądź razie ten okres jest takim symbolem drogi duchowego rozwoju, wewnętrznego oświecenia. Karta również wsparcia w trudnych chwilach i świadomości, że życie człowieka ma wyższy cel. Wy to odkryliście. Człowiek zaczyna przyjmować nowe zasady moralne i to prowadzi do drogi duchowego rozwoju. Widzę tutaj po prostu mądrość wewnętrznego przewodnika, mistrza, nauczyciela, nauczanie, może też nauczaliście kogoś. Natomiast na pewno wy teraz jesteście takim przewodnikiem niejednokrotnie dla kogoś, tak? Może wy byliście taką osobą, że dla innych jesteście autorytetem moralnym, albo mieliście do czynienia z taką osobą, która odcisnęła na was wpływ. Może to była osoba duchowna, nauczyciel, albo wy, niektóre właśnie skorpiony są tak teraz takim przykładnym mężem, ojcem i bardzo dużą uwagę przywiązujecie do tradycji. Zobaczcie, mamy teraz kartę teraźniejszości i karta piątki wody.
Obecnie, w tej chwili, może w okolicach tej pełni dopadło Was jakieś rozczarowanie czy przygnębienie. Może też niektóre skorpiony straciły coś, co przynosiło im radość czy przyjemność. Może tutaj nawet to oznaczać jakieś przygłębienie, samotność, smutek. Po prostu może przybrały sprawy zły obrót. Na szczęście, kochani, mimo że jesteście rozczarowani czy przygnębieni, to uważajcie. Nie ma tutaj, nie róbcie jakiejś skłonności do przesady, dramatyzowania, ponieważ może to tylko takie, bo powinniście dostrzec, że to rozczarowanie jest doświadczeniem, z którego należy wyciągnąć naukę, a to przyczyni się do waszego rozwoju emocjonalnego. Absolutnie nie ma tutaj jakiegoś wielkiego nieszczęścia. Naprawdę, może to było smutek, jakiś emocjonalny może żal, ale kochani, to jest tylko i wyłącznie przejściowe. Potraktujcie swoje rozczarowania jako możliwość oderwania się od przeszłości, nadzieję na lepsze jutro. I tutaj chyba faktycznie w najbliższym czasie sprawy takie finansowe będą zaprzątać Wam głowę, bo Wy za wszelką cenę chcecie osiągnąć szczęście, choć może ono będzie w tym momencie okupione wysoką ceną. Niektórzy mogą obawiać się tego, co już zdołaliście osiągnąć. Ogólnie ta karta wskazuje na zamożność, na pewne wartości materialne. Komuś zależy na zdobyciu fortuny, na jej utrzymaniu, potrafi czerpać przyjemności z pieniędzy. Jeszcze nie osiągnęliście takiego stanu, żeby dzielić się jeszcze z innymi. I musicie znaleźć równowagę pomiędzy nadmiarem a oszczędnością, czy chciwością a skąpstwem, nawet w stosunku do siebie, czy życiu w nieustającym jakimś napięciu, że utracimy wszystko. A karta naprawdę stabilizuje stabilność finansową i jednocześnie może poddawać wątpliwość to, co tak naprawdę stanowi prawdziwą istotę bogactwa, tak? Bo człowiek potrafi dbać o siebie, ale pamiętajcie, że w pogoni za pieniędzmi może zatracać swoje ludzkie cechy. Kochani, widzę tutaj dobrobyt materialny z tymi pięknymi tutaj kartami i tą szóstkę ognia na początku. Jeżeli to połączymy, nie zamartwiajcie się, naprawdę macie tutaj stabilność finansową. Będziecie mieć też korzystne inwestycje. Myślę, wydaje, że ta sytuacja, która teraz obecnie jest na świecie, może powodować, że właśnie macie takie myśli, tak? Wydaje mi się, że sytuacja związana z koronawirusem. Ale głowa do góry, moje drogie skorpiony, Wy naprawdę macie teraz niezwykle sprzyjający czas. Módlcie się o ochronę, proście o ochronę i nie może się Wam tutaj nic złego Wam stać. W dalszej części, co jest Waszą podstawą? Widzę, że Wy tu macie miłość. Miłość. 7 aż pucharów. Jest to zapowiedź wielu okazji, wielu wyborów, atrakcyjnych często. Często może zatracacie się w jakichś marzeniach, ale macie tutaj naprawdę przede wszystkim miłość. I zwróćcie uwagę, aspekt miłości. Wzmocnijcie sobie aspekt miłosny. Mogą do Was właśnie powracać jakieś historie z przeszłości. Może wspominacie jakąś dawną przyjaciółkę, przyjaciela, partnera. Może niektórzy z Was mają teraz do czynienia z dziećmi, czyli wpływ dzieci na Waszą sytuację uczuciową może być jakiś bardzo znaczący. Może teraz będziecie się odwiedzać, bo właśnie w takich zjazdach rodzinnych dzielenie się życzliwością, gloryfikowanie nawet przeszłości będzie teraz po prostu taką podstawą do czego? Do odnalezienia równowagi w Waszym życiu. Starajcie się, skorpiony, bo widzę, że tutaj tylko ten aspekt jakoś uczuciowy, ja go rozwinę dalej, poproszę jeszcze karty anielskie o radę i wsparcie dla Was. Może być też dla niektórych skorpionów, które są samotne, niby dobrze jest im w tej samotności, ale to nieprawda. Karty nawet sugerują, że pomyślcie o miłości, przyciągnijcie miłość do swojego życia. W ten sposób odnajdziecie równowagę w swoim życiu. A w ogóle jeszcze anioły ostrzegają Was przed podejmowaniem jakichś impulsywnych decyzji i ruchów w tym momencie swojego życia. Macie przeanalizować wszystkie okoliczności, macie być ostrożni, nie działajcie impulsywnie, dokonujcie zmiany w swoim życiu powoli, metodycznie. Możecie współpracować z innymi ludźmi, to będzie bardzo dobrze. W ogóle bycie miłym, współczującym wobec innych ludzi to klucz do spełnienia Twoich marzeń, do uzdrowienia. Zachowujcie powściągliwość, odnajdujcie taką równowagę pomiędzy działaniem a kontemplacją. Naprawdę oczekujcie na lepsze czasy. Wy i tak macie tutaj niesamowitą ochronę niebios. Nie zabraknie Wam niczego ani teraz, ani w przyszłości, ale widzicie, co się dzieje, no jeszcze po prostu nas pozamykali.
Więc może nie jest to tak, jakbyście sobie życzyli, ale co Wy możecie zrobić? No karta sugeruje, że możecie się teraz uczyć, możecie zaangażować się w jakąś naukę dotyczącą waszej kariery. Zdecydowanie jesteście na właściwej ścieżce w ogóle swojej życiowej, wy to czujecie, ale nadal jest wiele do nauczenia. Możecie rozważyć jakieś zapisanie się na jakieś zajęcia interesujące Was, może dotyczące Waszej profesji, może jakieś studia, może jakieś badania. A jeżeli nie, to w pracy może też zwracajcie uwagę na taką szczegółowość, na może taką dokładność, może właśnie zajmijcie się czymś, co no, dajmy na to, jesteście, może macie jakiś mężczyźni tutaj, nie wiem, garaż, w którym dawno coś jest do naprawienia, a trzeba na przykład naprawić silnik w samochodzie. Ja to już po prostu wymyślam jakieś przykłady, ale chodzi o to, żebyście zajęli sobie czymś myśli, czymś takim kreatywnym, ale równocześnie to, co skupiłoby zupełnie wasze myśli. W ten sposób to akurat Wam pomoże. No dobrze, rozkład jest, słuchajcie, już za nami, a teraz ja zatrzymam film i rozłożę Wam wyrocznie i anioły. Jestem z powrotem, kochani, przed Wami rozkład kart anielskich i wyroczni anielskich urodzinowy. Pierwsza karta. Anioły sugerują, abyś podwyższał swoje standardy. No, w jakiejś dziedzinie życia Twoja sytuacja nie jest w porządku. Po prostu nie jest. I Ty zadowalasz się czymś mniejszym niż marzysz i znacznie mniejszym niż na to zasługujesz. I wcale nie musisz iść na kompromis. Niebo pomoże Ci uzdrowić lub zmienić tą sytuację w swoim życiu. Wszystko teraz, co możesz zrobić, czy musisz, to poprosić o pomoc niebo i zastosować się do tego otrzymanego prowadzenia. Kochani, przeznaczcie sobie dzisiaj czas na wizualizację i marzenia, albo zróbcie sobie coś takiego, że w swoje urodziny albo wnów naprawdę zastanówcie się nad pragnieniami swojego serca i nie bójcie się bycia rozczarowanym. A o co tutaj chodzi? Chodzi o to, abyście uwierzyli, że zasługujecie na wspaniałe życie, że macie prosić o pomoc z nieba i ono Wam te <laughs> marzenia pomoże zrealizować. Możecie się czuć nawet onieśmieleni, ale macie zapewnienie boskie, że jesteście gotowi, żeby sięgać gwiazd. Zasługujecie na te dary, więc otwórzcie swoje ramiona, żeby je przyjąć. Moi drodzy, piękna karta, czas zabawy. Pozwolę sobie na krótką historię z mojego życia, żeby coś Wam opowiedzieć. Czasami jak ja tak bardzo poważnie traktowałam życie i chciałam tych zmian, a one nie przychodziły, ja chodziłam taka zestresowana i wychodziła mi karta czas zabawy. I ja sobie myślę, nawet żachnęłam się, no tu ja o takich poważnych rzeczach myślę, a anioły każą mi się bawić. Ale uwierzcie mi, że jak się porządnie pobawicie, nie wiem, zorganizujcie przyjęcie, na przekór wszystkiemu, albo idźcie na jakąś wycieczkę. Wy za bardzo się wytężaliście, za bardzo ciężko pracowaliście i straciliście przez to swoje pierwotne skupienie. Staracie się bardziej z przyzwyczajenia niż z jasnego obierania kierunku, moi drodzy. To bardzo ważne, żeby odwrócić swoją uwagę od ciężkiej właśnie pracy, czy od tego spinania się. Każdy rodzaj wesołości wstrząśnie Twoimi nawykami i rutyną i pozwoli odzyskać świadomość tego, co jest naprawdę ważne, a co nie. Uwierzcie mi, to działa. Jak ja zrobiłam sobie jakąś zabawę, rozrywkę, to nagle następowało po tym fakcie olśnienie. Wiedziałam, którą drogę mam pójść, ponieważ zabawa, moi kochani, jest formą medytacji i zabawa otwiera czakrę serca, a w ten sposób pozwala swojej kreatywności podłączyć się do boskiej mądrości i ona jest bardzo ważna. Możecie też przebywać na świeżym powietrzu, jakąś aktywność na świeżym powietrzu sobie zrobić i naprawdę dalej będziecie wiedzieć już, co to po prostu tak przychodzi. No. Wypróbujcie, bardzo Was proszę. Karta sugeruje następna, że macie w sobie pęd, dyscyplinę, pragnienie bycia własnym szefem. Więc jeżeli ktoś chce stworzyć własny biznes, moi drodzy, zróbcie to, zarejestrujcie się od 15 listopada. Bo niebo chce, żebyście wiedzieli, że będziecie wspierani duchowo, będą przychodzić do Was nowe okazje, niebo przyciągnie do Was klientów, kupujących czy kontrakty. Naprawdę, moi kochani, natomiast jeżeli Wy jesteście u kogoś, pracujecie u kogoś, to również tam macie mieć takie cechy przywódcze, ponieważ Wy Chcą podnieść anioły Wasze poziomy działań zawodowych na nowe biznesowe możliwości. Ale o co tu chodzi? Bardzo ważne jest, żeby się zdrowo odżywiać, wysypiać się, regularnie ćwiczyć. To jest bardzo, bardzo ważne. Wtedy Wasza kreatywność bardziej wzrośnie i będziecie przyciągać do siebie właśnie te biznesowe okazje. A w ogóle dla wielu skorpionów przychodzi teraz czas na lepsze. I te zmiany w Twoim życiu pomagają Ci zostawić za sobą już to, co Ci nie służy, ale będą nowe sytuacje. Zwróćcie uwagę jeszcze na jedną wskazówkę. Twój duchowy cel związany ze starymi sytuacjami już się dopełnił i teraz Ty otwieraj się na nową zmianę w swoim życiu. Ale ona jest z boskiej inspiracji. I chociaż wokół będą huragany, chociaż wokół <laughs> będą rewolucje, Wy macie być stali, spokojni, przejdziecie przez te zmiany i będą na pewno niektóre skorpiony się uczyć, niektóre otwierać nowe działalności, niektórzy będą tworzyć nowe relacje, tak, owszem, bo tutaj też nowe relacje. Wszystko to nowe zmiany, nawet jeżeli wywołują u Was lęk, macie iść w kierunku nowych zmian, moi drodzy. Nowych zmian. W starych związkach, w stałych związkach będzie wszystko w porządku, wręcz takie, powiedziałabym, umocnienie. Natomiast poświęćcie też więcej czasu na taką radość ze sobą, spędzanie czasu, jakąś kolację, lampka wina, słuchajcie, bardzo to jest ważne teraz. Macie piękną kartę. Znowu wracam jak gdyby do początku. Wyrocznia powiedziała: make a decision. Podejmij decyzję. Twoja determinacja jest bardzo w tej chwili ważna, podkreślona. Wręcz Twój duch, niebo będzie wspierało Twoje pragnienia i manifestacje. Zawsze byłeś zdolny do tworzenia, o, i niszczenia. Zobaczcie, jaka karta do Was przyszła, skorpiony. No właśnie. Wy posiadacie taką wiedzę i taką pewność siebie potrzebną, by odpowiednio z tych zdolności skorzystać. Tak, teraz jest czas, żeby działać. Jeśli tylko wiesz, czego chcesz osiągnąć i dlaczego. Bez względu na to, że moc przemiany jest pod Twoją kontrolą, możesz zmienić swoje myśli w czyny, a cele w osiągnięcia. Jeżeli niedawno odniosłeś jakąś porażkę, to wiedz, że możesz ją przekuć w sukces. I teraz, moi drodzy, jedyne ograniczenia, które będą, to tylko te, które sobie teraz Wy sami założycie. Wow, jaka karta, jakie potwierdzenie tego wszystkiego, co czytaliśmy wcześniej, prawda? Widzicie to? Myślę, że to widzicie, że to czujecie. I no moje skorpiony, bądźcie wyrozumiali dla siebie.
I ta karta mówi, że nadchodzi czas dla Ciebie narodzin. No tak, zbliża się pora narodzin dla wielu i urodziny już były, czy są. Będą nowe energie. Macie skorzystać z wiedzy, które wynieśliście z odbytych lekcji. I teraz zwróćcie uwagę na swój rozwój, jak się zmieniliście w wyniku tych przeżytych zdarzeń. Zbierajcie informacje podczas tej swojej wędrówki życiowej. I teraz co? Karta mówi, przygotuj się na nowe przygody, na nowe i pozytywne rezultaty. Ja Wam mówię, zwłaszcza kolejne 55, a potem za tym idzie znowu 55 dni, bo teraz jest naprawdę bardzo korzystny czas 2-3 miesięcy dla Was, pomimo wszystko. Moi drodzy, potraktujcie również tą kartę, to jest akt wiary, leap of faith. To teraz będziecie tworzyć coś wspaniałego. Jeżeli przejdziecie przez okres przemian, to w tym czasie czerpcie ze swojej wiedzy, intuicji, wiary. Nie poniesiecie teraz porażki. Macie ogromne wsparcie. Pokonacie swój lęk, odnajdziecie piękne rezultaty na swoim horyzoncie. Ważny jest tutaj wzrost wiary. I właśnie on będzie najlepszą formą działania. A jeżeli popełnicie jakiś błąd, to wynieście z tego lekcję i spróbujcie jeszcze raz. Jeszcze raz tu odniesiecie sukces. Sukces, nawet macie skoczyć głową w dół w nieznaną przepaść. Nawet jeżeli na koniec spadniecie, to naprawdę będziecie latać, latać. Nie, nie spadniecie, żartowałam, moi drodzy. Macie wspaniałe karty, macie się otwierać na nowe biznesy, macie się otwierać na nowe okoliczności. Macie tworzyć, pomimo wszystko, co się dzieje na świecie, moi drodzy, tak jak my to robimy, moi przyjaciele, moi znajomi, przyjechało tutaj 10 wspaniałych osób na warsztaty do mnie odcinania węzłów energetycznych. Niektórzy pokonali daleką trasę. Odważne dziewczyny i moi drodzy, no stały się fantastyczne rzeczy. Robimy między sobą biznesy, wspieramy się. Wy teraz, skorpiony, macie cudowny czas. Możecie naprawdę wchodzić w związek. Możecie wypatrywać już na horyzoncie wszystkiego, co pozytywne dla Was. I ja Wam tego z całego serca życzę. Jeżeli ktoś potrzebuje jakiejś prywatnej porady czy konsultacji, czy jeszcze zapytać, kiedy dokładnie, chociaż pamiętajcie, wszelkie biznesy, wszelkie aktywności, coś, co chcecie otwierać, to działajcie po 15 listopada, nie wcześniej. Ale moi drodzy, jeżeli potrzebujecie jeszcze takiej prywatnej porady i konsultacji, proszę pisać albo zadzwonić. Ja teraz zrobię takie portrety w tej promocyjnej cenie jest 100 zł, a czytanie z kart jest 70 zł.
A Wy wszyscy, którzy macie ochotę na jakieś seminaria reiki czy numerologii, może chcecie się uczyć w ten sposób zapełnić czas czy myśli, no to też serdecznie zapraszam do kontaktu ze mną. Skorpioniki, cudownego czasu, wzrostu wiary, szczęścia, powodzenia. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego dla Was, kochani. Wasza Ruzi Ruxn.